A witam serdecznie, przed nami ostatnia, trzecia część relacji w ramach dzisiejszego turnieju online Old School Tournament. Mamy ośmiu zawodników na starcie, przed nami ostatnie pięć konkursów, które przesądzą o naszym ratingu końcowym dzisiejszej rywalizacji. Niespodziewanie w Oberstdorfie na mamucim obiekcie udało nam się zająć drugie miejsce. Zobaczymy, jak będzie w Kulm, gdzie zaczynamy od błędu, no ale błąd w kwalifikacjach, więc nie będzie konsekwencji w tym przypadku. sto trzydzieści jeden i pół metra. Rywale też się mylą w większości. Mikołaj Rowicki <laughs> wygrywa kwalifikacje. Na razie. Zobaczymy, co będzie w konkursie. Tak, ale Kwiecień się cieszy, że mimo upadku zajął drugie miejsce, no ale wiemy, tutaj przesądziła oczywiście odległość, która była fantastyczna w jego przypadku. My w konkursie trochę ostrożnie, ale bez błędu z, z kwalifikacji sto dziewięćdziesiąt sześć i pół metra. Niestety mimo tego braku błędu mamy tylko miejsce siódme. Niespodziewanie lepsze od nas jest Adamek o cztery punkty. Trochę sensacyjna sytuacja, bym powiedział, no bo Adamek zazwyczaj jest od nas słabszy. Zobaczymy, co będzie w, w serii finałowej tego konkursu. Walczymy. Widać, że będziemy walczyć, bo lepsze wyjście z progu, będziemy walczyć o każdy metr. Teraz tylko z Telemarkiem, brawo. dwieście siedem i pół metra, no i jesteśmy przed Wilamowskim niespodziewanie, ale Adamek trzeci. My na miejscu szóstym, więc będziemy bronić ratingu mniej więcej. Być może stracimy punkt, ale to tylko o tyle. Co najwyżej. Zostały cztery konkursy, proszę Państwa. No i pytanie, czy utrzymamy rating tysiąc setny? Cztery konkursy, w tym e, dwa konkursy lotów, e, bo będzie Harrachov i, i Planica jeszcze. E, w tym jeszcze mamy Wisłę. Jak widzimy. Może będzie polecieć sto metrowe. Hmm, jeszcze chyba chodzi o Rachubę Willingen. Tak jest skocznie chyba. W Wiśle mamy obiecujące kwalifikacje, które wygrywamy. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. Myli się, ale Kwiecień. Zobaczymy, co będzie dalej. Skisła. sto dwadzieścia dziewięć i pół. No niby dobrze, bo będziemy w grze. Piąte miejsce, ale Kwiecień niespodziewanie przegrywa. No skisła. Chciał, żeby skisła, no to mu skisła, może powiedzieć. Skok mu nie siadł i, i tyle. My mamy piąte miejsce z szansą na, na wyższe, bo realnie walczymy co najmniej o czwarte. Strata jest niewielka, taka symboliczna, bym powiedział, to strata taka. W serii finałowej sto dwadzieścia osiem i pół metra, ale warunki były trudniejsze, czwarte miejsce. Mamy szczęście. Eee, nie da wody, ale Kwiecień nawet tutaj w tych warunkach. Mamy czwarte miejsce, więc rating troszkę odrabiamy, no i mamy gwarancję, że rating będzie powyżej tysiąca stu.
E, także jest dobrze, bym powiedział. No Borowickiego mamy w nosie. <laughs> Zostały trzy konkursy, w tym dwa loty. Harrachov, Planica i pytanie, co będzie trzecim konkursem. Czy Park City sto metrowe, w które wątpię, bo właśnie być może ten Park City nas ominęło. Yy, no albo będzie właśnie Willingen, bo chyba Willingen nie było, a chyba powinno być. Z tego co kojarzę. W Harrachowie postaramy się oczywiście chociaż jak najmniejsze straty. Na razie kwalifikacja w trudnych warunkach mglistych. sto siedemdziesiąt dziewięć i pół metra. Niestety szału nie ma. No ale Auron nie pomaga tutaj. Tutaj ta mgła niestety utrudnia zadanie, żeby się tutaj zaklimatyzować. No i nie będzie przez to niestety zbytnio szans na to, żeby tutaj realnie coś tutaj osiągnąć dzisiaj. No bo nie ma widoczności tej pełnej, nie ma tego komfortu. Jest sto osiemdziesiąt sześć i pół metra, pokonujemy tylko Winnickiego, na szczęście pokonujemy go wyraźnie. Adamek też sobie nie radzi. Rowicki przeciętnie, ale są przed nami niestety. My w tym, w tym trochę lepiej chyba. E, sto dziewięćdziesiąt dwa i pół e, będzie, będziemy przed Rowickim, czyli będzie miejsce szóste. Adamek nas pokonał, no ale, ale Rowicki już nie. Rowicki się myli, mamy szczęście, mamy szóste miejsce, które nas troszkę ratuje tutaj. Chociaż Elik oczywiście spadnie, no ale tylko jeden punkcik. Za chwilę ostatnie dwa konkursy. No jakie konkursy padnie pytanie? No, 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 no. Planica na początek, czyli ta skocznia, która została, poznamy ją dopiero, kiedy już będzie ostatni konkurs na horyzoncie. Yy, Szczepaniak nadal w turnieju, no i zobaczymy, jak tam pójdzie. dwudziesta piąta belka startowa. Rozmiar dwieście piętnaście metrów, jeśli chodzi tutaj o letalnicę, prawda? No, lot ładny. dwieście dziewięć i pół metra, miejsce obiecujące, bo to na razie czwarta lokata. To jest taki wymierny wynik, bo rywale się nie mylą tutaj w tych kwalifikacjach. No Wilamowski trochę od nas słabszy, ale, ale mimo wszystko tutaj mamy w miarę wymierny wynik przed konkursem, więc może być ciekawie. Yy, najlepsi tutaj w okolicach rozmiaru skoczni lądowali. My jednak kilka metrów za nim, przed nimi yy, lądowaliśmy. To teraz ten lot też taki rwany. dwieście siedem metrów, miejsce tylko siódme, rywale się przebudzili. Adamek niespodziewanie daleko, Rowicki, a my no tego przed Winnickim honorowo. Trochę szkoda takiej sytuacji. Także obstawiam, że finał będzie w Willingen.
No bo Adamek w tym konkursie miał drugie miejsce. A on jest może na, normal, na normalnych obiektach. Na dużych skoczniach już raczej drugie miejsce byłoby trudniejsze. Przegrywamy, no, w tym konkursie. No z upadkiem czy bez byłoby to same siódme miejsce, więc tutaj dużo nie straciliśmy na tym akurat. Rowicki się myli tym razem troszkę, no ale jednak pokonuje nas bardzo wyraźnie. Szczepaniak wygrywa zawody. Szczepaniak na cztery występy, cztery podia. My tracimy po punkt ratingowy, został ostatni konkurs. I to będzie pytanie, czy Willingen? Tak jak myślałem. E, tak, czyli Park City było na początku dzisiejszego turnieju. sto metrowa skocznia. Willingen, rozmiar sto czterdzieści siedem metrów. Zobaczymy, jak nam pójdzie w tej ostatniej potyczce na dzisiaj, po której nie będzie już co zbierać, no bo już będzie po ptokach. Postaram się oczywiście o jakieś honorowe zakończenie tego turnieju. Chociaż łatwo nie będzie. Bardzo ładne kwalifikacje będą. sto czterdzieści trzy i pół metra, pierwsze miejsce. Ale nic dziwnego, myli się, ale kwiecień na tym wykorzystamy. Minimalnie, ale wygrywamy te kwalifikacje, no i zapowiada się trudna potyczka. Bo wygrywamy, ale minimalnie, więc to walka zapowiada się niezwykle zacię-, zacięcie. Chyba że się będziemy mylić w konkursie, no to już wtedy szału nie będzie. sto trzydzieści osiem metrów, no i niestety. Ale warunki były trudniejsze, bo nikt tu nie odpalił jakieś petardy. Ale kwiecień się myli. No ładnie w serii finałowej skaczemy. sto czterdzieści pięć metrów, będzie miejsce piąte? Tak, Wilamowski nie, nie dał rady, kompletnie sobie nie poradził. Mamy dobre zakończenie. Szczepaniak, Kala, Adamek, takie podium, ale Kwiecień finalnie czwarty. No i proszę Państwa, tak wygląda klasyfikacja. To nie był knockout Alka Kwiecienia w tym turnieju, bo jego przewaga na drugim Michał Kala wynosi, wyniosła sto osiemdziesiąt punktów. Mogła być ta przewaga dużo większa. Mamy punkt na plusie na zakończenie tego turnieju, także dzisiaj rating ujemny, ale tylko sześć punktów bodajże. A jak na ten turniej to nie jest dużo. Alek Kwiecień, Michał Kala, Jacek Wilamowski. Takie podium. Czwarty ostatecznie dzisiaj Krzysztof Adamek, ale podium dwanaście. Wielkie sobie uznanie dla tego zawodnika. My dwa podia, z czego też się oczywiście cieszymy. Rowicki szósty, potem Winnicki, Rogocki i Szczepaniak. Winnicki mniej więcej cały czas stabilnie ratingowo się kształt prezentuje. Yy, jakbyśmy zauważyli, cały czas rating w okolicach siedemset trzydzieści. Rogocki ósmy, Szczepaniak dziewiąty, no ale dla Szczepaniaka to był bardzo udany turniej, pięć występów, pięć podiów, ale Kwiecień miał podium siedemnaście, szesnaście, przepraszam, dziewiętnaście miał Michał Kala, czternaście podiów miał Wilamowski, no i dwanaście Adamek. To ci rekordziści, to ci rekordziści dzisiejszych miejsc na podium. Także Michał Kala, mimo że miał najwięcej podiów, no to zajął tylko drugie miejsce, można powiedzieć. Niedosyt pozostaje. E, mamy dwóch zawodników, którzy trenują, Aleksander Bonio i Wojciech Muszyński. Ja się zdziwiłem, że nie było ich na turnieju dzisiejszym swoją drogą. Chyba już nie wiedzieli, że jest turniej. No my czekamy z nadzieją na to, co będzie jutro. Jutro Puchar Świata, więc jutro tak naprawdę jeden z ważniejszych turniejów tego tygodnia.
No bo najważniejsze turnieje to oczywiście środa, piątek, sobota. Czyli te turnieje, które najbardziej znamy. Niedziela to jest zawsze taka zagadka, czy sobie poradzimy. No a czwartek w ostatnim czasie sobie odpuszczamy przez słabszą frekwencję na turnieju. Do zobaczenia już jutro. O kurwa. Ja pierdolę.